Siema, witam wszystkich. Dzisiaj bitwa jeden na jeden z Tyberiuszem. Yy, uważam, że Tyberiusz to bardzo dobry gracz. Mi się rzadko udaje z nim wygrać. Yy, często gra getami i zawsze mnie nimi rozwala. Ale ostatnio udało mi się Rzymem go pokonać. No, dzisiaj bierze Baktrii, tak? A, coś tu wyskakuje. Czyli pewnie będzie miał dużo jednostek miotających i kawalerię. Co by tu wziąć na niego? A może dam mu do myślenia. Zobaczmy, co ma Baktria z jednostek. Do walki w zwarciu mało. Baktryjscy peltasi są bardzo dobrzy. Katafrakci i słonie. Dobra, spróbujmy z Seleucydami. Też mam katafraktów, też mam słonie, ale nie wezmę ani tego, ani tego. Zrobię sobie linię w środku trzech falangitów. Druga linia to będą szermierze, zobaczymy. No, nie lubię strasznie syryjskich łuczników ciężko zbrojnych. A może by wziąć... Albo wezmę Swebów. O, coś tutaj innego zamontuję. Za, za, zamącę. Wezmę jednych łowców i zrobię sobie na skrzydle taką paczkę jednostek, która będzie dobra na wszystko. Króci z włóczniami. Trochę słaby pancerz mają. Mogą być szermierze z okrągłymi tarczami. I do tego dam germańskich zwiadowców.
Dobra, i ta środek to będzie mistrzowie miecza. Wezmę sobie generała też wezmę na koniu. Może trzech mistrzów miecza. Albo pięciu wezmę. I do tego... Aha, będzie miał kawalerii dużo pewnie. To może nie. Może lepiej spróbujmy ścianę włóczni. Mam nadzieję, że te jednostki mają oszczepy do rzucania. Weźmy aż pięć. Dwie te jednostki weźmy. Aha, no i potrzebuję trochę procarzy germańskich weźmy. Dużo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, jeszcze weźmy innych germańskich zwiadowców. Lubię ogólnie brać dużo jednostek. Dla mnie minimum to jest takie, żeby mieć yy, tylko żeby mi brakowało dwóch jednostek i żeby kasę mieć wydaną na mieć niewydany tylko maksimum trzydzieści golda. Dobra. Co tu jeszcze wypełnić? Jeszcze jedną kawalerię. trzysta siedemdziesiąt. Co mogę mieć za trzysta siedemdziesiąt? Mhm. Za słaby pancerz mają. Ja już kończę. O, dobra. Spróbujmy coś takiego. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie.
<clears throat> To będzie to moja paczka z boku. Jeszcze rozciągnę ich. Musiał uważać, bo będzie mógł mi przyszarżować przez tak cienką linię łuczników. Gdzie to jest jednostka? To jest tu. Dobra. Ach, no i oczywiście rozciągnięte na maksa jednostki. Strasznie tego nie lubię. Spaghetti Lines się to nazywa. Chociaż czy ja wiem? No, tutaj w centrum co to ma? Szermierze w kolczugach. Mhm. No i to jest moja paczka do walki z tą kawalerią.
To są łucznicy. No to też te jednostki są super na takie jednostki typu łucznicy. Są bardzo tanie i ta jednostka, która się wystrzela na takich rekrutów z włóczniami, praktycznie nie będą się... Co tu jeszcze ma? Łucznicy z Tureos, dobra. Perscy łucznicy lekko zbrojni. Szlachetna jazda. Jeszcze tu łucznicy. Coś mi się wydaje, że tych łuczników to więcej. Baktryjska jazda. Łucznicy z Tureos. Dobra. On chyba nie widzi jeszcze moich łowców, więc tutaj zaraz jak się przesuniemy. Zobaczmy, jak sobie poradzą. Za bardzo to wyszło.
Warriors ready! Sword masters! Warriors ready! Ready! Spear levy! Spearmen ready for battle! Charge! Orders! Spear levy! Hunters! Run, warriors ready! We'll kill them all! Sword masters! Get running! Melee fighters ready! You have our
Dobrze, dobrze, niech się strzelają.
Noble riders! Scouts!
To pogonimy tego generała trochę.
Ready! Slingers! Ready! They will bleed for us. Noble riders! Riders! Advance! Blood on! Ha! Yeah! Sword masters! Warriors!
Mounted warriors! Riders forward! Right forward! Orders! Yeah! Scout riders! Quickly now!
No, tu ładnie bakteryjską jazdą pojechałem. Chyba trzeba coś tych złapać tych.
Orders! Charge! Sword masters!
No, atakować, kurwa, nie czekać.
Longbows! Slingers!
No, tu niedobrze, trochę się zagapiłem. No, a ważne, żeby tego generała tu zabić.
Longbow hunters! Germanic warriors! Sword masters! Ready for battle! Riders advance! Ready! Warriors ready! No fire on them! Mounted death! Quick! Ready! Kill! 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 Warriors! Spears! Form a screen with your shields! Missile-armed warriors! Warriors eager for blood! Melee warriors!
To już jest nieważne. Dobra, to jednostkę z powrotem. Tu mi zostali.
Ready for battle! Slingers!
To nie jest dobrze. Wycofamy tych.
Deadly missiles ready! Swords!
O, piękna będzie szarża.
Back! Longbow hunters!
O, i to jest fajny. Teraz nacisnę J.
On me!
Jednostka sama się wycofa w miejsce, z którego atakowała.
Scout riders! Reform! Katu Slaugo! Warriors, draw weapons!
No, chcę, żebym ja się tylko wrócił.
Noble riders! Yeah! Warriors ready! Pull ready! Forward! Charge! Orders!
J.
Follow me! Slingers! Spear levy! Sword masters! Warriors eager for blood! Noble riders! Rah!
No, w końcu udało mi się tą szlachetną jazdę. Następna szarża. I zaraz po tym J.
Spears! War command Noble riders!
Och, to będzie dobrze.
Forward! Ready! Noble Riders! Orders! Take it! Ready! Kill! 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 Noble Riders!
Super, to się udało.
Warriors! Warriors, move out! Noble Riders! Riders ready! All riders advance! Warriors ready! Battle ready!
Ta szarża będzie trochę słaba.
Hunters!
Ale ważne, żeby te jednostki odciągnąć.
Sword Masters!
Ale to już padła tam.
Warriors! Sword Masters!
Polowanie na głowę odpadły.
Charge!
Zobaczymy, czy się odwróci.
For the Ready!
Aha, odwrócił się w ostatniej chwili.
Right out! Warriors!
Dobra.
Kill! Kill! Noble Riders! Slingers! Warriors ready!
No, bitwa chyba będzie wygrana. Trochę
Noble Riders!
coś czuję, że gdzieś mam jakąś jednostkę oczywiście. Kurna, stoją tam kilometry.
Mounted death!
Przegrywają.
Warriors of Germania! Slingers! Melee fighters ready! Sword Masters! And your shields up! We will pierce their hearts! Scouts! Orders! Ready! Advance! For Commandano! Slingers!
Ci se idą na piechotę, no bo przecież po co mamy się śpieszyć?
Our aim is
Kurna.
Sword!
Ja myślę, że mistrzowie miecza
Warriors of Germania!
sobie poradzą tutaj z tymi.
Noble Riders!
Może jeszcze mała szarża. No, myślę, że bitwa jest wygrana. Udało się.
Scout!
Ostatnio mam szczęście jakoś grając z Tyberiuszem. No. Generał super. Ci germańscy zwiadowcy to zabijali łuczników. No, germańscy procarze rewelacyjnie. To jest jedna z najlepszych jednostek miotających w grze, ponieważ mają tarcze, które blokują sporo pocisków. Są bardzo dobrą jednostką. Mistrzowie miecza super. A, i ściana włóczni, te, ta jednostka też bardzo dobrze. No, tu nieźle szermierze w kolczugach. Całkiem spoko. Tylko te dwie jednostki, o ta i ta trochę słabo. Łucznicy, no to tak jak mówię, te jednostki są znakomite po prostu na zajęcie się tego typu jednostkami. Proszę bardzo, jeżeli ktoś chce tymi jednostkami wykańczać te stracone strzały. Także ostatnio jest bardzo modne mm, przeciwstawianie takim naj, najtańsze włócznie przeciwstawiane są super włócznikom konnym. No i ta szlachetna druga jazda baktryjska to mi trochę tu pojechała tych procarzy. No także bitwa fajna. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.